Widzicie, widzicie, zrobiłem to, tylko teraz ja się boję, można tu sobie tak przejść po prostu. Jest! Zrobiłem to, Miller!
O, brawo.
Uff, wreszcie.
No.
Siemanko, z tej strony Wojplu i dziś zagramy sobie w Roblox Wkurzające obby, tak to będziemy nazywali. No i dzisiaj ze mną jest Miller.
Jest. Jestem. Hej.
No i jeszcze raz przypominam, że jeśli by było mnie czasami jakoś, że mówię o czymś innym, a robię coś innego, to po prostu, nie wiem, jakoś z opóźnieniem mój głos jest, zrobiło się tam, robi, więc no. Przepraszam za to, ale my już lecimy dalej.
A Wojtku, możesz się trochę ściszyć muzykę?
Tak, już to zrobię. To ty u ciebie lepiej też sobie trochę ścisz muzykę. Dobra, a my tutaj już lecimy.
You never
Co jest? No nie, zaś ta piosenka. Musimy to przeczekać.
is too fast for life. You're
Przepraszam teraz za to trochę, że takie odgłosy były. Dobra. Miller, bo mnie strasznie słychać twoje. No i no nie da się tego, jak ty przechodziłeś to, gdzie jest ta piosenka? No tak, ale to nie działa u mnie. Ja tam skaczę, a
Dwa razy
dwa razy?
You're not surprised.
A, no to dobra. Nie wiem, czy to działa, o nie. Dobra. Tutaj. Ej, mógłbyś też ściszyć u ciebie, bo mnie tak strasznie słyszę. Mam. Nie wiem, czy byś mógł tam.
You never
No zaś! Nie, no ja to źle robię znowu.
You see that my mind is too fast for life.
Pamiętasz tam jest ta buźka, tamta buźka, to wtedy szybko wracasz i skaczesz tam.
A w ogóle pamiętasz, Miller, jak ty przechodziłeś ten pierwszy poziom, to ja tego działka nie miałem.
Właśnie mówię o tym, chciałam teraz to powiedzieć.
Nie wiem czemu ty to miałeś.
No właśnie dlatego mówię, że to przeszedł.
You never coming.
Ja cię, co za To zaraz zrobię cięcie.
You see that my mind is too fast for life. You're done but the time is hit you, you're not surprised.
Ja nie wiem jak. Dobra.
No ja ci Spider.
You never see it coming.
Jest!
Widzisz, ja tam wolej.
You see that my mind is too fast for life.
No.
You're done but the time is hit you, you're not surprised.
Ja tego chyba nigdy nie przejdę. Najwyżej zrobię cięcie, naprawdę, bo to jest bez sensu.
Nie no, Bartuś, no co ja robię? No proszę.
No dobra, chociaż nie ma tej piosenki.
Okej, tak to nie robię.
Jest!
You
No ej, no skoczyłem dwa razy i to nie zadziałało. Trzeba jeden raz.
that my mind is too fast for life. You're done
Patrz, to trzeba, jak
but the time is hit you, you're not surprised.
na przykład to, jak tam stamtąd chodzisz, że na przykład jak tamtymi tymi skaczesz i odskakujesz.
Ale
Jeżeli ty nie będziesz mieć tego pana, co ja tutaj mam, to ja nie wytrzymam.
ja tam nawet nie dojdę dziwnie. Chyba.
Akurat, aha, no i
Dobra. No i co tutaj trzeba zrobić? Ja dalej nie wiem. Skoczyć i No!
You never see it
Ej, to nie działa!
You see that my mind is too fast for life. You're done
ja to sobie nawet
but the time is hit you, you're not surprised.
Ej, ale tego się nie da u mnie zrobić chyba.
da się. To zrób cięcie.
To zaraz. Jeszcze raz spróbuję, jak mi nie wyjdzie i tam, to robię wtedy cięcie i... Aha. Dobra, nie robię jeszcze cięcia, tylko jak dojdziemy tam, gdzie trzeba skoczyć tak jakby. O tu właśnie. Jeśli teraz mi tutaj to nie wyjdzie. No nie da się, dobra, robię cięcie, no.
You never see it
Okej, jestem już z powrotem, Miler jeszcze nie nagrywa, ale ja już wiem, jak to przejść trochę, tak. Muszę się skupić, za wolno. A już wiem, jak to zrobić, ale trzeba szybko bardzo też.
But the time is you're my surprise.
Później też najlepiej przeskoczyć kamerkę.
Okej, ja u siebie też już włączam. U mnie tego się prawie nie da przejść, ja bym musiał tu się zbudować, albo zobaczyć nawet na poradnik jakiś. Ja nie wiem. U mnie to przecież już tam włączam na nagrywanie u siebie.
Co ja robię? Dobra, ja może to tak z góry zrobię trochę. Żeby by... No dobra, nie wiem. Nie, dobra, nie żadnej góry. Normalnie. To tutaj...
Ej,
No! Prawie widzieliście to tak blisko. No. Jakby ja to umiem zrobić, ale po prostu tak nie ja...
is
Teraz mi coś nie wychodzi, jak włączyłem nagrywanie znowu. Najwyżej ten odcinek będzie trochę taki długi.
U mnie to też może być tylko...
Możecie Millera trochę słabo słyszeć, nie wiem.
Nie no, nie no, to jest dziwne. U mnie to jest bardzo dziwne.
Ja bym chciał tam w ogóle dojść do wszyscy.
Nie wiem dlaczego, nie wiem jak, ale mam lekki na to sposób. Jak on do mnie idzie, a tak?
Widzicie? Widzicie, widzicie, zrobiłem to, tylko teraz ja się boję, można tu sobie tak przejść po prostu. Jest! Zrobiłem to, Miller!
O, brawo!
Uff, wreszcie.
Tak, to wszystko
No to kliknąłem już.
No dobrze.
Tutaj trzeba strzelać!
Tak.
Ale oni mają bardzo dużo życia. I tego się w ogóle nie da podskakiwać chyba. Trzeba ich zabić, czy jak?
Ale to jest najgorsze.
Co jest?
Żeby takie można.
Ej, on mnie tu aż goni? Dobra, przeskakujemy go. Przeskakujemy go. Nie, tu jeszcze jest taki jakiś laser. No. Ej, jak ty przeszłeś te kulki? To jest niemożliwe. Dobra, strzelamy, strzelamy, strzelamy.
Ja przeszłam.
Strzelamy. Nie! A ciężkie to było dla ciebie.
Tak, na końcu zabić.
Dobra, zabiłem te kulki.
Bo na końcu czasem w ogóle ten jakiś dziwny głaz.
Zabiłem te kulki. I zginąłem. No nie, no ile? A ty zabijałeś te kulki, czy ja przeskakiwałeś?
Czasem zabijałem, czasem przeskakiwałem.
Dobra, może ja to przeskoczę.
Ojej, ja.
No ej, no ale... Ej, no jak to? Ej, ja nie dotknąłem nawet. Nie dotknąłem Ej, ty też miałeś tutaj takie schodki?
Ja zrobiłam jakiś coś.
To ja się też. No nie, no przecież to jest głupie jakieś znowu. Chyba znowu będę musiał robić cięcie. Na razie jeszcze nie wiem.
Nie, on puścić mnie.
Co to? Nie mam tego dosyć, no. Ciebie, no co to? Ej, tego się nie da u mnie, bo mnie to ciągle za... Nie te kulki, tylko to coś. Nie niby. Pokonuje, a to jest nieprawda. Proszę, no co to jest? Dobra, ja robię cięcie, bo to jest bez sensu.
Jakby co to jest.
Niestety nie udało mi się tego przejść, może następnym razem. No i Miler jednak tego nie wyśle na swój kanał, ale ja to wyślę, no bo często tutaj też. Dobra, koniec tego filmu. Mam nadzieję, że wam się on spodobał. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. To cześć!